Co lato odkłada, to zima przejada. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Od dnia ostrej papryczki chili, który przypada na 3 lipca. To roślina, która doskonale w naszym klimacie czuje się w uprawie pojemnikowej. W donicach ziemia szybciej się nagrzewa, co paprykom bardzo odpowiada. Pamiętajmy jednak, że im mniejsza jest donica, tym częściej musimy roślinę podlewać i odżywiać. Papryczkę chili w różnych odmianach z powodzeniem możemy uprawiać też w gruncie. Najlepiej rozwija się w szklarni lub w tunelach foliowych. Rozpoczyna się już sezon ogórkowy. To czas przygotowywania różnego rodzaju przetworów z ogórków i innych warzyw, jakie możemy uprawiać w ogródku. Na bieżąco zrywamy już nie tylko ogórki, ale także brokuły, kalarepy i inne warzywa kapustne oraz cebulę i czosnek, który jak najbardziej przyda się do zrobienia małosolnych i kiszonych ogórków. Zaczynają dojrzewać pierwsze pomidory szklarniowe lub te, które zostały wcześniej posadzone. Zaczynają przebarwiać się też papryki, w tym papryczki chili, jeżeli ich rozsady przygotowaliśmy stosunkowo wcześnie. W lipcu warto zwrócić uwagę na rośliny warzywne uprawiane w warunkach szklarniowych lub doniczkowych i przyjrzeć się im pod kątem chorób fizjologicznych. Taką chorobą jest na przykład sucha zgnilizna wierzchołkowa pomidora i papryki, która częściej dotyka roślin uprawianych w donicach i narażonych na częste przesychanie podłoża, ale może pojawić się także w uprawach gruntowych. Jeżeli zauważymy jej objawy lub chcemy zapobiec jej pojawieniu się, możemy użyć specjalnego preparatu z wapniem, który leczy i zapobiega powstawaniu suchej zgnilizny. Środek taki należy rozpuścić w wodzie według instrukcji na opakowaniu i nanieść na wybrane rośliny za pomocą opryskiwacza. Taki oprysk może przydać się nie tylko pomidorom i papryce, ale również innym gatunkom uprawianym w ogrodzie, ponieważ stosuje się go również prewencyjnie, żeby zapobiegać zmniejszeniu liczby owoców, pękaniu owoców drzew pestkowych, zniekształceniu blaszek liściowych czy zgorzeli liści sercowych. Cały czas doglądamy upraw roślin użytkowych i ozdobnych pod kątem żerowania szkodników, mszyc, mączlików, gąsienic czy ślimaków. Po ulewnych deszczach może dochodzić do odkształceń niektórych roślin, np. krzewów róży lub hortensji. Jeżeli do tego dojdzie, warto zadbać o podpory i podwiązać wygięte gałęzie lub pędy kwiatostanowe, jeżeli jest to konieczne. W lipcu możemy kontynuować cięcie żywopłotów liściastych i iglastych oraz roślin okrywowych, które zanadto się rozrosły, za pomocą narzędzi ręcznych lub urządzeń akumulatorowych, których popularność stale wzrasta i które zdecydowanie ułatwiają i przyspieszają pracę.
Pamiętajmy, aby przycinanie roślin przeprowadzać zawsze w bezdeszczowy dzień. Może być za to wietrznie, żeby rany powstałe po cięciu szybciej zaschły i nie były narażone na wilgoć, bo sprzyja to pojawianiu się chorób grzybowych. Regularne przycinanie żywopłotów i roślin okrywowych wpływa na ich lepsze zagęszczenie się i ładniejszy pokrój. W wakacyjne weekendy warto też znaleźć czas na odpoczynek w ogrodzie, zwłaszcza jeżeli pogoda dopisuje. Taras o tej porze często zmienia się w dodatkowy pokój pod chmurką, gdzie można się zrelaksować z książką, ziołową herbatą czy kawą lub podczas posiłku, który na świeżym powietrzu, nierzadko wśród kolorowych kwiatów, smakuje najlepiej. Przy okazji przypominamy, że nadal można jeszcze wysiewać rośliny kwitnące z grupy tzw. roślin dwuletnich oraz niektórych bylin. Dotyczy to między innymi takich gatunków jak bratki, stokrotki, niezapominajki, malwy czy orliki. To już ostatnia chwila, żeby wysiać na rabatach niektóre kwiaty jednoroczne. Do jesieni zdążą jeszcze zakwitnąć na przykład aksamitki lub cynie. Warto o tym pamiętać, jeżeli na rabatach zrobiła nam się jakaś luka lub wolne miejsce. I tym kwitnącym akcentem kończymy ten odcinek. Życzymy pogodnego, udanego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.